Uwaga! Recenzja, choć nie zdradza wszystkich tajników filmu, zawiera odniesienia do jego fabuły i omawia kilka istotnych kwestii. Więc jeśli chcesz pójść na seans z błogą niewiedzą i odebrać film w pozbawiony stronności sposób, idź najpierw do kina, bo warto.
O historii powstania tego filmu mówiłem już w tym wideo, więc nie będę się nad nią zbytnio rozwijał.
Ta, tutaj miałem bardzo duże oczekiwania, do tego stopnia, że chyba nigdy nie poszedłem do kina tak bardzo najarany na jakikolwiek seans. Starałem się oczywiście nie czytać wszystkich recenzji i opinii o filmie, nie udało mi się jednak tego zrobić. Przestraszyłem się, gdyż czytałem sporo negatywnych opinii, a ja niestety się takimi pierdołami przejmuję.
Jak widać, bezpodstawnie, bowiem film Godzilla Garetha Edwardsa spełnił chyba wszystkie moje oczekiwania, a w wielu momentach wręcz mnie zaskoczył swoją pomysłowością.
By wiele nie zdradzić. Obraz podąża za losami pewnej rodziny. Rozpoczynamy od postaci Briana Cranstona, Joe Brody'ego, która była uczestnikiem tajemniczego wydarzenia w elektrowni atomowej Janjira w Japonii. Podbudowany swoimi motywacjami wyrusza wraz ze swoim synem, wojskowym na przepustce Fordem, do strefy zainfekowanej, by odkryć, co się stało. Stamtąd jednak rolę protagonisty przejmuje ten drugi, gdyż okazało się, że uwolniono właśnie gigantyczne potwory, które zmierzają do San Francisco, skąd jego żołnierz musi uratować swoją żonę i syna.
Już z mojego krótkiego opisu fabuły można wywnioskować, że obrano dość oryginalną drogę.
Twórcy umiejętnie budują poważny klimat poprzez pokazywanie nam naprawdę ciekawego i tajemniczego świata z niezłą intrygą w tle. Choć obserwujemy to wszystko ze strony ludzi, to obecność potworów jest to na każdym kroku wyczuwalna. Widzimy piękne, ale i straszne, postapokaliptyczne opuszczone miasto, ludzie są zalewani falami tsunami. Reżyser naprawdę tworzy wspaniały klimat poprzez tą tajemniczość. Film jest ciekawy poprzez swoje uczucie napięcia i strachu, spowodowanego zagrożeniem ze strony monstrów. Pokazuje nam cienie, efekty tego, co się tak naprawdę stało. Jest to o tyle dobre, że taka perspektywa obserwatora potęguje wręcz strach z działań monstrów. A i to, że czujemy się bezradni i tak naprawdę nie możemy nic zrobić, bardzo dobrze działa na atmosferę, jak i na samo przesłanie filmu.
Oczywiście w takiej sytuacji jesteśmy zmuszani do spędzania sporej ilości czasu z ludzkimi postaciami. I tu film daje sobie radę w większości przypadków.
Naszym głównym bohaterem jest Ford Brody, wojskowy na przepustce. Sądzę, że jest to naprawdę dobrze rozwinięta postać. Mimo że Aaron Taylor Johnson gra go raczej mało ekspresyjnie, to sądzę, iż jest to spora zaleta. Koleś w końcu jest wojskowym, trudniej mu pokazać emocje, a widać, że aktor, który wciela się w tą postać, w wielu momentach naprawdę stara się oddać próby pohamowania tych emocji, co wychodzi mu naprawdę nieźle. Jego uczucia nigdy nie wysuwają się na pierwszy plan.
Jedyne, czego brakuje mi w tej postaci, to jakiejś przeciwwagi, elementu nagromadzenia i wreszcie upustu emocji, gdyż bez tego postać zostaje w sumie taka sama przez cały film. A szkoda, bo sądzę, że taka scena wiele by dała.
Bardzo jednak propsuję Edwardsowi i reszcie za to, że nie zrobili z tej postaci kolejnej amerykańskiej ikony patosu.
Jasne, że z jednej strony nasz Ford jest wojskowym, ale nie ma tu wywijania flagą amerykańską przed oczami widza. Wszystko robi raczej z pobudek osobistych i w wielu momentach naprawdę czuć w tym gościu pewien strach. Sądzę jednak, że zauważenie tego wymaga zaangażowania.
Drugą, nie tak kluczową postacią jest Joe Brody.
Generalnie to po zwiastunach nie wiedziałem, co sądzić, jednak postać Cranstona jest również na dobrym poziomie. Mimo iż w konsekwencji służy jako kolejny punkt motywacyjny na liście naszego protagonisty, to jego postać naprawdę dobrze utrzymuje początek filmu, może nawet lepiej od Forda. Jednak rozumiem to, że postać znika z ekranu tak szybko, gdyż jest to wyjaśnione fabularnie, a film jest tak płynny, że ciężko mi akurat w tym aspekcie zaproponować zmiany. Mamy też doktora Serizawę. Jest on tu raczej od tego, by wszystko tłumaczyć. Prawda, ma parę fajnych scen i służy jako taki japoński głos tradycji w filmie, co jest super, ale w ramach fabuły chciałbym go trochę bardziej poznać.
Reszta postaci nie jest raczej interesująca. No bo co, jest tu taka Elle Brody, ją gra Elizabeth Olsen. No i jest ładna. I ma talent do śmiania się i wygląda ładnie.
W pewnym momencie jednak dochodzi do dziwnego bałaganu, gdyż występują tu przynajmniej ze dwie postaci, które chyba nie są nikomu potrzebne.
Włączając w to postać Sally Hawkins, która jest dla hej, weź mi to wytłumacz, czymś w rodzaju hej, podaj mi ten ważny papier. Albo jest to dziwne dziecko w pociągu, które raczej nic nie robi.
Fajne jest jednak to, że ten bałagan nie jest do końca widoczny i raczej nie przeszkadza on bardzo podczas seansu.
Wątek ludzki, mimo lekkiego chaosu scenariuszowego, wyszedł w sumie dobrze i zgrabnie, ponieważ sam potrafi opowiedzieć pewną historię, a i sam dobrze podkreśla przesłanie filmu.
Ekspozycja potworów jest w dużej mierze czymś nowym i mistrzowskim i mimo że wzbudza kontrowersje, to jest czymś naprawdę bliskim oryginałowi. Film cofa się do zupełnych korzeni samego Godzilli, przedstawiając go na nowo, jednak skupia się bardziej na jego przeciwnikach, a nie na nim samym. Na podobnej zasadzie działało wiele moich ulubionych filmów z Godzillą. Edwards jednak dodaje wiele od siebie. Główną zaletą jest samo przedstawienie potwora, bo mimo iż przez większość czasu mamy przyjemność obcować z naprawdę ciekawymi jego przeciwnikami, to obraz tworzy wokół tytułowego gada naprawdę niesamowitą mityczną otoczkę, dzięki czemu, mimo iż nie ma go aż tak wiele na ekranie, cały czas czujemy pewną jego obecność, napięcie i niedopowiedzenie. Jest to jednym z głównych napędzaczy klimatu. Ten film naprawdę robi to świetnie. Boimy się i mamy respekt wobec potwora, widzimy skutki działań lub też same jego urywki, konsekwencje. Nie ma tu żadnych efektownych zapychaczy. Pod koniec oczywiście dostajemy pełny payoff i katarzis, bo finałowa walka, też nakręcona w oryginalny sposób, jest naprawdę świetna, a przy ostatniej scenie filmu czujemy się, jakbyśmy mieli 8 lat i już mielibyśmy biec po następną kasetę wideo z gadziną.
Samo wykonanie monstrów też stoi na najwyższym poziomie.
Przede wszystkim Godzilla. Wow!
To jest po prostu cudo. Jest to całkowita reinterpretacja jego genezy i symbolizmu. Z wieloma nawiązaniami do oryginalnej serii potwór jest tu traktowany praktycznie jak boskie stworzenie. Niezniszczalna siła natury, neutralna w stosunku do ludzi. Jest antybohaterem, wręcz ukłonem w stronę serii Heisei. Jednocześnie broni nas przed zagrożeniem, jednak tworzy falę tsunami, która zabija setki osób. Film skupia się na tym jednak o wiele bardziej, analizuje jego filozofię. Jest to centralny punkt filmu, kluczowa część całego przesłania i klimatu, tak samo jak Muto. Do tego jego wygląd jest wręcz zajebisty. Wygląda jak prawdziwy król potworów. Z jednej strony jego wyprostowana poza i ogólny sposób chodzenia podkreślają jego majestatyczność i dostojeństwo i wagę. Z drugiej jednak potrafi się on zachowywać z ogromną zwierzęcą dzikością. Rany, tylko spójrzcie, jak wyglądają jego kolce, on wygląda po prostu bardzo groźnie. Jest to Godzilla, na którego wszyscy czekaliśmy.
Obraz wprowadza jednak swoje własne monstra.
Muto, czyli dwa potwory, są też całkiem interesującymi konceptami. Przede wszystkim cała intryga, która trwa lwią część filmu, skupia się na nich. Jest to naprawdę oryginalny pomysł. Ich wygląd jest ciekawy, przywołuje na myśl coś nie z tego świata, kojarzy mi się z czymś organiczno-mechanicznym. Udaje im się natomiast mieć pewien charakter i w sumie są silnymi przeciwnikami dla Godzilli.
I nie wiem, skąd tyle skojarzeń z Cloverem z Cloverfield. Dzielą z nim w sumie tylko postawę i długie nogi, ale w Muto jest o wiele więcej z owada, co mnie osobiście dość straszy.
Jedną z największych zalet filmu Edwardsa jest muzyka. Stworzył ją Alexandre Desplat. Przyznam, że po prostu bałem się o ten element aż za bardzo.
Serio, nie wiem jak wy, ale ja po prostu uwielbiam, jak dobra muzyka ma pewną relację z obrazem. Pozwala to na wyduszenie ze mnie najgłębszych emocji.
I tu nie ma zawodu na żadnej linii. Muzyka pana Desplat jest niesamowita. Po pierwsze, nowe tematy brzmią dobrze, są bardzo klimatyczne, oryginalne, mają jednak trochę z tej klasyczności Ifukube czy nawet Takemitsu. Są to utwory polegające głównie na ogromnej orkiestrze symfonicznej i na chórze. Desplat rozpracował to moim zdaniem perfekcyjnie i oryginalnie. Czuć w tym po prostu tą wagę potworów, ten ich ciężki sposób poruszania. Przypomina mi też trochę w niektórych momentach soundtrack ze Szczęk Johna Williamsa. Nowy film wygląda też po prostu świetnie. Kamera jest tu obserwatorem, mamy wiele ujęć zza kadru czy z ruchu. Pozwala ona na budowanie klimatu w bardzo klasyczny sposób. Wszystko też jest nakręcone po prostu świetnie, kadry są mroczne i w wielu momentach mają pewną własną symbolikę.
Największą jak dla mnie jednak zaletą było to, że ten film po prostu jest o czymś.
To oczywiście ogromna reinterpretacja samego Godzilli, która po prostu ma własny sens. Wszystko tu służy opowiedzeniu historii, pewnego motywu Edwardsa, który znam już z jego strefy X.
Jakby to powiedział Park Jurajski, natura znajdzie sposób. Tytułowy potwór jest tu właśnie takim głosem natury, pewnej pierwotności. Jest tu po to, aby przywrócić równowagę, którą my ludzie chwiejemy. Jednak z każdej strony to dzieło podkreśla, jak małymi i bezsilnymi naprawdę jesteśmy w stosunku do tych monstrów, czyli samej Matki Ziemi. Jesteśmy jedynie częścią czegoś, co ma większy kształt. Dano nam ogromne możliwości, ale trzeba pamiętać, żebyśmy po prostu nie przedobrzyli z naszą arogancją, jak i nie byli zbyt egocentryczni.
I piękne jest to, że ten film opowiada tą historię w mistrzowski sposób. Jeśli brać pod uwagę całe przesłanie, to film Edwardsa spełnia swoje zadanie w 100%, będąc nowoczesnym, zaktualizowanym obrazem Godzilli.
Znów czymś wspaniałym jest to, że to wcale nie pozbawia go warstwy rozrywkowej. Reżyser z naprawdę wielką precyzją dawkuje napięcie i emocje. Łączy dramat z monstrualną rozwałką, która choć nakręcona w oryginalny sposób, jest wielkim hołdem dla klasycznych Godzilli. Do tego nie można odmówić dziełu po prostu dobrych, niewymuszonych scen, które zapadają w pamięć widza i są piękną koncepcją artystyczną.
To jest moim zdaniem oryginalny film stworzony z pasją i choć ma parę wad, to myślę, że w szerszej mierze nie mają one zbytniego znaczenia. Król powrócił.